Dzień dobry widzowie, witam was już w ósmym odcinku z sezonu Prawdziwe Życie. Ogólnie pamiętajcie o tym, że macie w opisie linki do kanałów osób, które z nami nagrywają. I e, chciałbym jeszcze dodać, że macie tam link ogólnie do naszych bluz e, Teamu FoxyCraft. Będą one pokazane w następnym odcinku, bo Martin będzie je kupował, taki mini spoiler. I co? Ja myślę, że będziemy zaczynać i ogólnie bardzo przepraszam was za braki odcinków niedawno, ale były problemy techniczne. No i co? Możemy zaczynać. O kurde. O, ale mnie głowa boli. Carlos? Gdzie jest Carlos? Co jest? A, jakiś list. Yo Martin, musiałem pojechać do tego zioma, co mieliśmy, ale się nie udało. Niedługo wrócę. Nara. Kurde, no przerąbana sprawa. O, ktoś puka. Tak, słucham?
No siema, jest Carlos?
No właśnie nie ma, co?
A, bo chciałam z nim pójść do nowego salonu, który się otworzył.
A, tam, bo ja to słucham, właśnie też słyszałem coś tam, że jakiś się otworzył, a co?
No tak.
No kurde, no nie ma, stary, nie ma.
No bo on ma takie auto stare i chciałabym z nim iść. Nie, może ty byś chciał ze mną pójść.
Nie no, kurde, mogę iść, tylko daj mi chwilę, dobra? Ja się muszę umyć i się przygotować.
No dobra, dobra.
Pocz- Albo wiesz co, wejdź, wejdź. W sumie wejdź, poczekaj tutaj w środku, tam nie będziesz marznąć na korytarzu.
No git.
Jakbyś dał mi chwilę, dobra? Muszę się tylko umyć i...
No okej.
Dobra. Trzeba się umyć. O Jezu. Ciężki dzień dzisiaj będzie. Samochód może kupię w końcu. Kurde, no nie mam jeszcze prawo jazdy, będę musiał wyrobić. Ale dobra, no ja myślę, że najpierw samochód. Dobra. Jestem gotowy, możemy iść.
No to chodź.
Nie, czekaj, bo ty... Ja mogę. Jezus Maria, światło, przecież Carlos mnie zabije, jak dostanie jakieś rachunki za prąd jeszcze. Dobra, zamknąłem. Możemy iść. Długo znasz Carlosa?
No, tak nie za długo, nie za krótko.
A, nie no, rozumiem, nie? Ja tam go poznałem już kiedyś, chodziłem z nim do szkoły, ale nasze drogi się rozeszły. I wiesz, o co chodzi. O kurde, jakie auta. Jezu.
No, no.
O, ktoś tam stoi.
Ale to załatwię. Nie no, spokojnie.
Dobra.
Trzeba to ogarnąć.
Chyba gada przez telefon, dobra. Dzień dobry. Witam.
Dzień dobry, witamy w Spencer Auto. W czym mogę panu pomóc?
Eee, ja chciałbym... Ja się tylko na razie rozglądam, ale tak panu powiem. Ja bym chciał jakiś samochód, wie pan, bo kurczę, nie mam żadnego samochodu. Ale na razie prawo jazdów nie mam, ale ja myślę, że on by mógł tutaj chyba chwilę jeszcze postać, co? Dopóki nie wyrobię, co? Dostałbym jakieś trzy dni robocze, co?
Mm, Tak, tak. Mogę panu zaproponować, tutaj jest terenówka.
No, no.
W- Świetnie się sprawuje w, w lasach i w, na pustyni.
No tak, poszukam tych młodych talentów, weź napisz ogłoszenie.
A który to może pan mi pokazać bliżej?
Tak, tak, proszę.
Dobra, odzwonię, bo ja sam auto kupuję w tej chwili.
No kurczę.
Yo.
Nie no, panu powiem... Fajna, ale mnie nie stać, na pewno. Ile kosztuje? Takie dwanaście koła będzie, co?
E, trzynaście tysięcy.
Uuu, nie no, proszę pana, to mnie nie stać. Macie coś takiego z niższym budżetem, wie pan... Do tysiąca, coś takiego, tysiąc sześćset.
Mogę panu zaproponować e, używane auta.
O, dobra, dobra, byłbym zainteresowany bardzo.
To zapraszam za mną.
Dobrze. Pan...
Mógłby pan jeszcze tak chwilę podejść?
Proszę pana, tutaj chyba do pana sprawa.
Tak, słucham?
Po ile chodzi to Bugatti?
To Bugatti? dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra, to szykuj zaraz papiery, jak wrócisz.
Dobra.
Nie no, kurczę, jakie ceny tutaj.
Zapraszam tutaj.
Panu powiem... Długo takich cen jeszcze nie widziałem, nie? Ja zawsze chodziłem do sklepu, to tam zawsze jakieś ceny nie z tej ziemi, nie? Tutaj widzę, że...
Tutaj mogę na przykład zaproponować auto. Mm, Półtora tysiąca.
Kurczę, niezły... Niezły Fordzik, powiem panu powiem. Kurczę... No będę zainteresowany, dobra. Niech będzie, nie wybieram ten.
Dobrze, to zapraszamy tutaj, e, zapraszam tutaj, podpisze pan papiery i e, dam panu kluczyki.
Dobrze, dziękuję. Zaraz, to nie kłatubę. Zaraz. Dobra, może mi się zwiduje, nie wiem. Zwidy mam jakieś. Jezus Maria. Nie chcę nawet wspominać o tamtym dniu, wszystko mnie boli od tamtego dnia.
Masz sto tysięcy dolarów i zrób mi kawę.
Jezus, co za gość. Dobra.
Tutaj tylko wezmę papiery.
Dobra.
Proszę podpisać.
Już proszę bardzo, tutaj podpisik. Mhm, gotowe.
No, halo, halo, no.
Jeszcze tutaj, jakby można było.
A, proszę, proszę, tutaj, proszę bardzo.
Auto kupuję.
Dobrze, dziękuję.
Ale to u mnie studio, czy to gdzie indziej?
Tutaj są pana klu- e, kluczyki do auta.
Bardzo dziękuję i życzę miłego dnia. E, a mogę, wie pan co, mogę go tu w sumie zostawić na parkingu jeszcze na kilka dni, muszę prawo jazdy wyrobić.
Aha, no dobra. Mhm.
Tak, dobrze, ale tak do dwóch dni maksymalnie, bo za, za niedługo też przyjadą następne auta.
Nie no, rozumiem, rozumiem, spokojnie.
Ale ładne auto.
O, dzień dobry.
To Bugatti kupuję, no.
No.
Przepraszam, można
Do widzenia.
Nie no, ale trzeba poszukiwać tych młodych talentów, oni sporo zarabią wtedy.
kupić te czerwone auto, które jest tam na dworze?
Jezus.
E, przy- które?
Weź napisz tam ogłoszenia inne takie.
Tamte na profil mnie, tam.
Co za tłok. Dobra.
E, te czerwone?
Tak.
On kupuje też samochód.
E, to zapraszam, pan, e, po- podejdziemy, panu powiem cenę.
No dobrze.
Jezus Maria, dobra, odejdę stamtąd już, bo nie chce mi się słuchać już tych rozmów.
Ach, dobra. Co ja w sumie jeszcze chciałem? Dobra, do pracy może pójdę, bo kurczę, nie byłem w zeszły dzień. Może jakieś nowe rzeczy są. O kurczę. Dzisiaj ciężki dzień w pracy będzie. O, klienci! Nowy kasjer? Albo tu już jest.
Szybciej ruchy!
Jezus Maria, chyba. Szef! O kur...
Dobrze, dobrze, sp- spokojnie.
Witam.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Pan jest nowy tutaj?
No tak, jestem nowy.
No, dobrze, dobrze. O, witam szefa!
El Cortez, w końcu jesteś!
E, witam szefa, witam.
Do... Dawaj, szybciej, bo klienci czekają!
Jezus Maria, ile zamówień! Już, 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 spokojnie, spokojnie! Mój Boże! Co tu się w ogóle dzieje? Wrzucaj mięso na róż, szybko! Robimy mięso, robimy mięso, pełno mięsa.
Dobra, dobra.
Mamma mia, coś ty zrobił!
Jezus Maria.
Co to za mięso jest?
No przecież zaraz...
Skąd ty to mięso bierzesz?
No przecież z pudełek, które pan nam tutaj dostarcza.
Kto się zajmuje tu dostawą?
No pan, kto inny, no?
Z kim ja pracuję? Co ja mam za pracowników?
No ej, spokojnie.
Ty pracuj, El Cortez, do mnie.
Jezus Maria. Żegnaj. Może się jeszcze spotkamy, nie wiem.
Żegnaj.
Nie wiem, co się, nie wiem, co się stanie.
Proszę bardzo, tutaj dla pana umowa z wypowiedzeniem za to, że pan nie przychodził do pracy. Kompletnie olewał naszą firmę, więc tutaj wypowiedzenie.
Co? Ale proszę pana, ja potrzebuję tej pracy.
Zostaje pan wyrzucony. Czy pan wychodzi ze własnej woli, czy mam wezwać ochronę?
No do, dobra, dobra, dobra. Jezus Maria, podpisuję. No proszę bardzo.
Do widzenia. Życzę, miło się z panem współpracowało.
No do widzenia. Jezus Maria.
Szybciej tam!
Pracę straciłem. Boże, no nie wierzę w to, nie? Co ja teraz zrobię? No kurczę. Boże, ja nie wierzę w takie coś, nie? Ale dobra, poradzę sobie, poradzę sobie, poradzę. Dam radę, dam radę, dam radę. Dobra. O, pójdę może do parku, bo kurde, nie do, nie wiem, zwolnili mnie na... Kurde, znowu pracę będę musiał szukać, nie wierzę w to. O, jakiś gościu. Dobra. Może mnie ten... Przez pasy przejdę, bo tu kurde ostatnio auta faktycznie jakieś jeżdżą. I o, moja fura stoi. No i nieźle. Dobra, jest zielone. Szybko przebiegnę, zaraz czerwone kurde będzie. Dobra. Teraz muszę kurde jakąś pracę w ogóle znaleźć. Nie wiem gdzie, bo szczerze to była na, najbardziej zarąbista praca, nie? No. Przerąbane, przerąbane. Dzień dobry.
Mhm, mhm, dobra.
Dzień dobry.
Czy, czy... Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Witam.
Em, Pan szuka- poszukuje jakiejś pracy, bo mama akurat adekwatną pracę w
O, cześć!
Siema, Jacob.
firmie z transportowej.
Co tam u ciebie?
Nic.
Jeszcze raz, bo może powtórzyć, bo tak...
Porabiasz coś?
Czy pan by nie był zainteresowany naszą ofertą w firmie transportowej pracy?
Co tam porabiasz?
O kurczę, no w sumie mógłbym, w sumie mógłbym.
Nic, ostatnio sobie kupiłem nowe auto.
Adekwatne ceny i adekwatne wynagrodzenie, ale to już wszystko ustalimy w
A jakie kupiłeś?
E, takiego Dodge'a czerwonego tam stoi.
biurze. Moglibyśmy pójść tam przejechać, jeżeli pan jest oczywiście zainteresowany.
O.
O, to pewnie, pewnie, bo ja akurat z, z
No.
Możemy się przejść do niego?
pracy szukam, bo...
Możemy.
Bo po prostu szukam, po prostu szukam pracy.
No to zapraszam za mną w takim razie.
Dobra, bo...
Tu.
Czy tam jeszcze rozmawiają?
Ej, tu.
Nie wiem.
Okej.
Jakiś D J, nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Siema Lil.
Kurde, chyba go znam, nie wiem, to jakiś gościu chyba popularny jest. O kurde, co za auta? Co jest? O, ci goście jeszcze.
Zapraszam do tego czarnego Dodge'a.
Dobra. Mogę do przodu, nie?
Więc... Tak, tak, oczywiście.
Dobra. Dobra, no to pan opowiada, co tam właściwie...
Ale to jest przepiękna machina.
Co tam właściwie robicie.
No będzie pan, y, albo jeżeli pan wybierze, to będzie pan mógł albo pilnować naszych transportów, albo kierować takim oczywiście naszym transportem. Oczywiście oddziałki wynagrodzenie jest adekwatne.
Mhm. Ja rozumiem. A macie jakiś budynek firmowy, bo tutaj widzę, że pan chce mi chyba pokazać tutaj waszą składnicę, co tutaj, bo...
No tutaj wszystko się dzieje u nas. To jest właśnie nasze centrum.
A, rozumiem, rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Mhm. Tutaj jakieś garaże tirowe.
Chyba tutaj było.
Dobra, rozumiem.
Garaż tirowy oczywiście tutaj panu pokazuję wszystko po kolei.
A ten, proszę pana.
Wynagrodzenie jest bardzo adekwatne.
No rozumiem, rozumiem. A ja mam pytanie.
Tak, tak.
E, czy, czy wasza firma to e, jest, e, to jest to transport spedy-, spedycyjny, nie? Że tam e, goście się siedzą przed komputerami, tam kierują tirami, nie? I rozumiem, o co chodzi, rozumiem, bo oni tam muszą mówić im, jakie drogi są dobre zagraniczne, tak?
Też, też, też mamy takie działy.
Bo ja słyszałem coś o tym.
Oczywiście, oczywiście też mamy, tak, tak.
Słyszałem coś o tym, że wy zagraniczne trasy robicie.
No mamy, mamy zagraniczne.
I słyszałem, że wy macie siedzibę tam przy tym apartamencie tam, jak to się nazywa, taki ceglany apartament, wie pan?
No wiem, wiem, mamy tam siedzibę oczywiście.
No, rozumiem, rozumiem, bo tutaj widzę, że pan...
No i też swoją drogą tam się pojedziemy podpisać wszystkie papiery.
O, to już dostanę od razu, nie ten? No dobra, no rozumiem.
No jeżeli by pan był za adekwatny, oczywiście o finansach to nawet nie będę wspominał, płacimy sześć tysięcy od tygodnia.
Co?
Tak.
A tak na dzień to wtedy ile będzie? Bo sześć tysięcy od tygodnia, tak? Czyli niedziela się nie liczy, czyli y, tysiąc za dzień?
Dokładnie.
A, rozumiem, rozumiem.
Ale jak będzie pan sprawować, to podwyżka to będzie dwa tysiące dziennie.
Mhm, mhm, rozumiem.
Dobra, to się wyklepie.
Czy, czy pan właśnie... Czy pan właśnie... No, nie pytam, nie pytam się.
No wie pan, to jest jednak potężna machina.
Mm, tak, tak, tak. Bardzo.
No w takim razie zapraszam. O.
No widzę, że to tutaj chyba, co?
A tak, tutaj, tutaj, tutaj oczywiście mamy tutaj siedzibę.
Kurczę. Niezły budynek, niezły budynek. Powiem panu, ja, ja tutaj mieszkam, tu po lewej, nie?
No tak, tak.
Ale...
A, no to widocznie to będzie miał pan blisko
No, właśnie taką mam nadzieję.
do naszego biura.
O właśnie, a będę mógł jeździć ciężarówką, bo wie pan tam... Właśnie widzę się bardziej na tym niż... Ale rozumiem, jeżeli najpierw będę musiał...
Jeżeli, jeżeli pan dostanie tam oczywiście funkcję, no to oczywiście, że tak.
No dobrze, dobrze, dobrze. To tutaj, tak? Dobra, to tutaj, tak?
Tak, tak, zapraszam bardzo.
O kurcze. O kurcze.
Oprowadzić pana?
No jakby pan mógł, wie pan, bo nie chcę tutaj się od razu tak szlajać jak taki menel.
Więc tak. Tutaj się znajduje sala konferencyjna.
No, rozumiem.
E, Zapraszam tędy, tutaj mamy kuchnię dla personelu, gdzie byśmy mogli jakieś kawusi coś tam robić, witam,
Witam szefa.
No, rozumiem, rozumiem.
witam.
No, witamy.
A tutaj mamy taką małą strefkę biurową, bo jesteśmy dość młodą firmą.
Witam.
No, rozumiem, rozumiem. No, super, super.
No, tak, tak.
To możemy przejść do, myślę, podpisywania, bo kurczę...
To w takim razie zapraszam do mojego biura.
Dobra. Pan nie siedzi na krześle. Pan musi... Nie, na krześle. Nie, źle, proszę pana. Dobra, niech tak będzie. Dobra, je, chyba jest dobrze. Nie wiem.
Jest dobrze, jest, jest dobrze.
Dobra.
Em, tutaj proszę bardzo, tutaj daję papiery, proszę bardzo, tutaj imię i nazwisko.
Dobra. Martin L. Cortez. Proszę bardzo.
E, dziękuję bardzo, w takim razie witamy w naszej firmie logistycznej i będziemy się do pana odzywać. O, o, pan może zaczynać nawet od jutra.
Dobra. Dobra, dziękuję.
Ale to proszę w takim razie przyjść do mnie do biura, to ja pana zawiozę tam.
Dobra. Do widzenia.
Szefie, może pan spojrzeć?
Do widzenia, do widzenia.
Problem.
Jaki, jaki? Jasne, jasne.
O Jezu.
Z fakturą.
Mhm.
Oj, oj. Jakieś faktury. Kurczę, dobra, wychodzę już.
Zobacz szef.
Mhm. No i już widzę, widzę.
Dobra.
Tutaj trzeba tylko troszeczkę pozmieniać i będzie git.
Dobra, za, może zaraz nie będę słyszał, bo to kurczę, ściany mają uszy w tym mieszkaniu. Tyle wiem, tyle wiem, że tutaj ściany mają uszy, więc nie chcę tutaj, kurde, słychać, słyszeć tego wszystkiego, co oni tam mówią. Bo tu naprawdę ściany mają uszy, tutaj normalnie powiem coś tutaj tak szeptam, a tam oni to będą słyszeć u góry. Dobra. Wchodzę. Dobra. Jezus Maria, dobrze się światło zgasiłem, on by mnie zabił. Jezu, po co ja światło palę? Już się idę spać. Dobra. O mój Boże, ciężki dzień. Dobra, dziękuję za oglądanie. Ogólnie pamiętajcie o kanałach, o naszych bluzach. No i co? Ja nie będę już przedłużał i co? Żegnam.